Witajcie na kanale Wokół Parlamentu, Kronice polskiego życia politycznego. Bez zbędnego przedłużania zapraszamy na film i zachęcamy do obejrzenia materiału do końca.
Senatorowie Prawa i Sprawiedliwości złożyli poprawki, które przywracały konstytucyjność budżetu. Niestety zostały one odrzucone. Proszę Państwa, przypomnę jeszcze raz dla porządku, że ten budżet charakteryzuje się paroma takimi cechami, które pokazują, że jest to budżet no, bardzo zły dla polskiego państwa. Po pierwsze, proszę Państwa, jego deficyt jest identyczny, deficyt budżetowy jest identyczny jak dochody budżetowe w dwa tysiące piętnastym roku, jak wszystkie dochody budżetowe w dwa tysiące piętnastym roku, a więc ostatnim, ostatnim budżecie koalicji, ówczesnej koalicji P O P S L. Po drugie, ten deficyt jest tak gigantyczny, że oznacza konieczność pożyczenia jednej trzeciej środków finansowych na każdy wydatek budżetowy. Minister finansów, a często i pan premier podkreślają, jakiego to, jak duże wydatki będą na poszczególne dziedziny naszego życia. Nie mówią tylko, że jedną trzecią pieniędzy na każdy z tych wydatków trzeba będzie pożyczyć. No i wreszcie trzecia rzecz, deficyt jest tak ogromny, że sięga prawie pięćdziesiąt procent dochodów budżetowych. Nigdy w historii po osiemdziesiątym dziewiątym roku żaden minister finansów nie odważył się przedstawić tak skonstruowanego budżetu. Przypomnę tylko także dla porządku, że złożyliśmy podczas prac nad tym budżetem dwie fundamentalne poprawki. Jedna miała poprawić w sposób znaczący sytuację w ochronie, w ochronie zdrowia, druga sytuację finansową pracowników sfery budżetowej. Pokazaliśmy sensowne źródła ich finansowania, a więc poprawienie sprawności zbierania podatków. Obydwie te poprawki, ta pierwsza na dwadzieścia pięć miliardów złotych, ta druga na dziewięć miliardów złotych, niestety zostały w ostatecznym głosowaniu odrzucone. I proszę Państwa, ostatnia rzecz, o czym będzie jeszcze mówił pan poseł Kowalski, to jest sprawa ewidentnej niekonstytucyjności tego budżetu. Przypomnę tylko, że pięciu instytucjom, które samodzielnie przygotowują projekt, projekty swoich budżetów, których nie udało się obecnej władzy podporządkować, mam tu na myśli właśnie Trybunał Konstytucyjny, Sąd Najwyższy, Krajową Radę Sądownictwa, Instytut Pamięci Narodowej. Tym instytucjom obcięto budżety, przy czym Trybunałowi Konstytucyjnemu tak, że podziałkę klasyfikacji budżetowej, w której znajdują się płace sędziów Trybunału Konstytucyjnego, wyzerowano, sprowadzono do zera. W związku z tym jest to naszym zdaniem budżet niekonstytucyjny, ponieważ Konstytucja w artykule sto dziewięćdziesiątym piątym ustęp drugi mówi wprost, że sędziom Trybunału Konstytucyjnego zapewnia się godziwe warunki pracy i wynagrodzenia, co chcę bardzo mocno podkreślić. To będzie najprawdopodobniej oznaczało, że pan prezydent będzie, jak sądzę, zmuszony wręcz, aby odesłać ten projekt budżetu do Trybunału Konstytucyjnego i wszystko wskazuje na to, że w cztery miesiące od wejścia budżetu do, do Sejmu, a więc w dniu trzydziestego stycznia, nie będziemy mieli opublikowanej, opublikowanego budżetu w Dzienniku Ustaw ze wszystkimi tego konsekwencjami. Bardzo proszę, pan poseł Kowalski.
Klub Parlamentarny Prawo i Sprawiedliwość na etapie prac nad budżetem złożył dziesiątki bardzo ważnych, merytorycznych poprawek. Te prace koordynował pan poseł Zbigniew Kuźmiuk. Wszystkie w zasadzie zostały odrzucone, ponieważ ta koalicja nie chce rozmawiać o ważnych dla Polski i Polaków sprawach. To jest koalicja podwyżek od pierwszego stycznia, gigantyczne podwyżki energii, gazu ziemnego czy ciepła uderzą znowu w miliony polskich rodzin. Ale nie tylko będziemy rozmawiać w styczniu o podwyżkach, ale będziemy rozmawiać po raz pierwszy w trzeciej R P o tym, że budżet na rok dwa tysiące dwudziesty piąty i tak fatalnie skonstruowany, i tak fatalnie przygotowany przez tą ekipę koalicji trzynastego grudnia może być uznany w sytuacji, kiedy pan prezydent Rzeczypospolitej Polskiej Andrzej Duda odeśle ustawę budżetową do Trybunału Konstytucyjnego za ustawę niekonstytucyjną. I oddajmy głos tutaj ministrowi Berkowi, człowiekowi Donalda Tuska, który kilka miesięcy temu, w czerwcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, wprost mówił, że sytuacja, w której ustawa budżetowa uznana byłaby za niekonstytucyjna, wymagałaby natychmiastowych prac legislacyjnych w Sejmie po to, żeby ten wymóg ustawowy spełnić. W mojej ocenie, w naszej ocenie jest to prawie niemożliwe i oczywiście będziemy się spierać, czy otworzy to drogę do przyspieszonych wyborów. No, ja nie ukrywam, że im szybciej ta niekompetentna i szkodliwa dla Polski ekipa odejdzie, tym dla Polski lepiej. Ale szanowni państwo, proszę zważyć, co mamy w Polsce po jednym roku rządów Donalda Tuska. Mamy debatę nad niekonstytucyjnością budżetu. Pierwszy raz w historii trzeciej R P. Władza tak bezczelnie uderzyła w wymiar sprawiedliwości, w sędziów Trybunału Konstytucyjnego. Pozycja zero złotych w pozycji wynagrodzenia sędziów. Tak jak powiedział pan Zbigniew Kuźmiuk, to jest złamanie artykułu sto dziewięćdziesiąt pięć Konstytucji R P. I żaden tutaj filozof typu pani Izabela Leszczyna, która dzisiaj bezprecedensowo atakuje przewodniczącego P K W pana Marcina Marciniaka, sędziego, ani postkomunista Ryszard Kalisz, który atakuje kilka tysięcy polskich sędziów, nazywając ich neosędziami, nie zmieni faktu, że jest to haniebne uderzenie w wymiar sprawiedliwości. I jestem przekonany, że pan prezydent Andrzej Duda, który jest strażnikiem polskiej konstytucji, stanie twardo w obronie polskiej konstytucji, stanie twardo w obronie polskiego prawa, stanie twardo w walce przeciwko temu bezprawiu i braku praworządności w Rzeczpospolitej Polskiej. I ufam, szanowni państwo, że ta walka, walka również o konstytucyjność budżetu, doprowadzi do tego, że ta władza upadnie, że ta władza zła odejdzie. Władza podwyżek, władza uderzenia w praworządność, władza, która zamyka posłów bezprawnie, łamie prawo, władza, która odbiera pieniądze Prawu i Sprawiedliwości, jedynej le, dużej opozycji legalnej, która chce przywrócić praworządność. Szanowni Państwo, to niestety dzieje się naprawdę. Jestem przekonany, że ustawa zostanie odesłana do Trybunału Konstytucyjnego, a Trybunał Konstytucyjny, polscy patrioci zgodnie z prawem, zgodnie z polską konstytucją, patrząc się na artykuł sto dziewięćdziesiąty piąty, nie mam żadnej wątpliwości, bo powie to nawet student pierwszego roku prawa, sam broniłem pracę magisterską na Wydziale Prawa i Administracji Uniwersytetu Łódzkiego, właśnie w Katedrze Prawa Konstytucyjnego, uzna ten budżet za niekonstytucyjny. Czy będziemy mieć nowe wybory, to czas pokaże. My jesteśmy gotowi na każde rozwiązanie, by z tą złą władzą Donalda Tuska wygrać. Czy są jakieś pytania?
Dziękujemy bardzo.
Gdyby tak się, gdyby tak, gdyby tak się stało, jak panowie tutaj postulujecie, gdyby pan prezydent skierował ustawę do Trybunału, to może się też tak stać, że obecna władza nie uzna i tak orzeczenia tego Trybunału, no bo już kilku nie uznała.
Prosimy o pytania. Panie redaktorze, no, my, oczywiście my nie, nie rozstrzygamy o m, konstytucyjności czy niekonstytucyjności ustaw.
I co wtedy?
Jedyną instytucją, która jest w polskiej konstytucji wskazana do tego rodzaju rozstrzygnięć, jest Trybunał Konstytucyjny. Nie wiemy, co zrobi m, m, pan prezydent Andrzej Duda, no ale nie ulega wątpliwości, że wyzerowanie płac sędziów Trybunału Konstytucyjnego jest wprost niezgodne z artykułem sto dziewięćdziesiątym piątym ustęp drugi Konstytucji. Więc moim zdaniem z dużym prawdopodobieństwem ten budżet zostanie odesłany do Trybunału Konstytucyjnego i, panie redaktorze, wszystko wskazuje na to, ponieważ Trybunał ma e, dwa, maksimum dwa miesiące na rozpatrywanie tego rodzaju skarg, e, trzydziestego pierwszego stycznia, a więc cztery miesiące od momentu, kiedy budżet trafił do Sejmu, nie będzie ustawy budżetowej, w tym sensie, że zostanie ona opublikowana w Dzienniku Ustaw.
I w tej sytuacji pan prezydent będzie mógł rozwiązać parlament. Oczywiście to są spekulacje, nie wiemy, co zrobi pan prezydent, ale chcemy podkreślić, że ta koalicja świadomie, świadomie, bo to są świadome decyzje, prze do tego rodzaju sytuacji. My już na poziomie prac podczas pierwszego czytania budżetu wskazywaliśmy na posiedzeniu Komisji Finansów Publicznych, że wyzerowanie, bo ta poprawka została wtedy złożona przez posłów rządzącej koalicji, zwracaliśmy już wtedy uwagę, że ona jest niezgodna z konstytucją. Mimo tego została przyjęta w pierwszym, w drugim czytaniu, nie została poprawiona w Senacie, a więc to oznacza, że ta koalicja świadomie dąży do tej sytuacji. Proszę Państwa, no nie ulega wątpliwości, że przez ten rok mieliśmy do czynienia z totalnym bezprawiem. Teraz do tego bezprawia dochodzi sytuacja uchwalenia niekonstytucyjnego budżetu, o czym mówił pan poseł Kowalski. Proszę Państwa, sami sobie wyciągnijcie wnioski z tej sytuacji. Do czego dąży obecna koalicja? To będzie oznaczało destrukcję polskiego państwa, bo budżet jest podstawowym planem finansowym dla funkcjonowania polskiego państwa. Jeżeli budżet świadomie jest uchwalany jako budżet niekonstytucyjny, to świadczy to o tym, że ta koalicja prze do kompletnej destrukcji polskiego państwa.
Ale warto nazywać rzeczy po imieniu. To nie może być tak, że jakiś polityk sobie mówi nagle, że go nie obowiązują wyroki Trybunału Konstytucyjnego, że nie respektuje wyroków Sądu Najwyższego, że ma za nic działanie polskich sędziów. To, szanowni państwo, jest artykuł sto dwudziesty siódmy, zamach stanu. Trzeba sprawę nazywać po imieniu i każdy, kto dzisiaj podważa konstytucyjny porządek prawny, a uderzanie w Trybunał Konstytucyjny, uderzanie w Sąd Najwyższy, to jest podważanie konstytucyjnego porządku prawnego, prędzej czy później. Tak jak napisał sędzia Sądu Najwyższego pan Kamil Zaradkiewicz w bardzo dobrym wpisie na portalu X, gdzie opublikował dziewięciopunktowy program przywrócenia praworządności. Chcę jasno powiedzieć, zgadzam się z sędzią. Każdy, kto podważa konstytucyjny porządek prawny, prędzej czy później, być może później, ale będzie mieć zarzuty karne. Będzie za to Trybunał Stanu. Bo nie ma, szanowni państwo, na to zgody, aby ktoś nie respektował konstytucji, nie respektował prawa. Prawo jest po stronie naszej. Prawo jest po stronie Prawa i Sprawiedliwości. Na sprawiedliwość przyjdzie być może jeszcze czas, ale przywrócimy tą sprawiedliwość, przywrócimy praworządność, a wszystkich tych, którzy uderzali w sędziów, rozliczymy, stawiając im zarzuty karne z artykułu sto dwadzieścia siedem, zagrożenie karą pozbawienia wolności od dziesięciu lat do dożywocia. I tutaj, szanowni państwo, nie ma żartów. I oni dokładnie wiedzą, że z tym nie ma żartów, dlatego chcą wygrać wybory, żeby wice-Tusk Rafał Trzaskowski został prezydentem, po to, żeby wprowadzić ustawę abolicyjną, bo wiedzą, że popełniają przestępstwa. Wiedzą, że popełniają przestępstwa przeciwko Polsce, naszej ojczyźnie, Rzeczpospolitej i Konstytucji. I wiedzą, że poniosą za to odpowiedzialność. Poniosą odpowiedzialność.
Bardzo proszę, czy coś jeszcze? Jeżeli nie, dziękujemy.
Dziękujemy i korzystając z okazji, bo być może jest to nasza ostatnia konferencja w Sejmie.
Nawet na pewno.
Szanowni Państwo, wszystkiego najlepszego w nowym roku.
W tym roku, w tym roku, panie pośle.
To jest czas, mam nadzieję, nadziei. Jestem przekonany, szanowni Państwo, że nowy rok będzie lepszy. Ten niestety był nie najlepszy dla Polski, ale walczymy o praworządność, ale dla Państwa, dla Państwa rodzin w imieniu Klubu Parlamentarnego Prawo i Sprawiedliwość przede wszystkim zdrowia, bo zdrowie jest najważniejsze. Możemy się różnić, możemy się spierać, ale zdrowia Państwu przede wszystkim życzymy i pomyślności, zadowolenia i szczęścia.
Podziel się swoją opinią i weź udział w dyskusji. Zostaw komentarz i udostępnij materiał na swoich social mediach. Po więcej filmów tego typu kliknij w miniaturkę playlisty lub najnowszego materiału na naszym kanale. A my dziękujemy za Twój czas i pozostanie do końca.